Cześć! Pojawiła się u mnie w testach kolejna klawiatura od marki Yunzii i tym razem jest to jeden z wyższych modeli, jednocześnie bardzo ciekawych wizualnie. Natomiast wszystkiego Wam nie będę zdradzać, zobaczycie za chwilkę w filmie. Ceny macie w linkach w opisie. Na wstępie zachęcam do zostawienia łapki w górę, będzie mi bardzo miło i zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy! Przed nami niesamowita klawiatura Yunzii AL65. Klawiatura mechaniczna, która ma bardzo ciekawy design i dość wysoką cenę, którą sobie sprawdzicie w linkach w opisie filmu, oczywiście w każdej chwili. Więc mamy klawiaturę w formacie 65%, która jest nie najtańsza. Ale co my tutaj mamy, że jest taka cena, zaraz zobaczycie. Opakowanie wewnętrzne, no i oczywiście owijka z wizualizacją klawiatury. Z tyłu mamy troszeczkę więcej cech. Najpierw rzućmy sobie okiem na akcesoria po kolei. Jest instrukcja obsługi, jest także jak to w klawiaturach tej marki, taki Quick Start Guide. Konfiguracja na Windows, Mac, OS, skróty RGB. Następnie mamy woreczek, w którym znajdziemy przewód i nie tylko. Poza przewodem jest narzędzie wielofunkcyjne. Tą stroną ściągamy nakładki, tą wyjmujemy switche. Więc mamy już zdradzone, że mamy tutaj funkcję hot swap, czyli wyjmowane switche, oraz mamy dongiel USB, co nam zdradza drugą rzecz, że ta klawiatura działa też bezprzewodowo. No w tej cenie przydałoby się, żeby miała te cechy, no i ma. Kabelek USB na USB typu C, wykonany ok, ale standardowa izolacja gumowa, nie ma niestety tego gamingowego oplotu, natomiast jest paseczek do spięcia nadmiaru. Dzięki temu przewód jest elastyczny, miękki i jego długość to 1,80 m. Ale to nie wszystkie akcesoria, bo mamy jeszcze taki fajny boksik, gdzie już wyjmujemy zawartość. Ok, troszkę tego jest, wszystko. No i tutaj będą wymienne switche, dwie sztuki, no ale zawsze coś. Switche 5-pinowe w tym przypadku. Patrzymy dalej i mamy tutaj nakładki na przyciski. Mamy nakładki jasno-niebieskie i białe w jednym woreczku, a w drugim mamy białe nakładki. Więc możemy tutaj sobie jeszcze spersonalizować co nieco tą klawiaturę. Nie zabrakło czegoś, co osobiście lubię. Ja to nazywam osłona przeciwkurzowa, ponieważ możemy sobie klawiaturę przykrywać, jak nie korzystamy. Będzie się mniej kurzyła, nie będą nam wpadały jakieś paproszki i klawiatura jeszcze jest dodatkowo w worku. No i co my tutaj widzimy? Klawiaturę, która wygląda nieszablonowo, ponieważ część nakładek jest po prostu przeźroczysta. Do tego mamy pasek LEDowy po boku, z przodu i z drugiego boku, ale to nie wszystko, ponieważ mamy jeszcze duży element RGB tutaj, więc pod tym względem klawiatura będzie wyglądać niesamowicie, jak ją włączymy. Od spodu mamy metalową płytę z logo AL65 i Naklejką znamionową, podwyższenia w postaci takich gumek, czyli nie mamy rozkładanych podwyższeń takich klasycznych. Mamy ergonomiczny układ klawiszy. Z tej strony jest grawer, diody, gniazdo USB oraz włącznik, wyłącznik. No właśnie, klawiatura już ożyła, więc <laughs> mogę Wam za chwilkę pokazać, jak to właśnie wygląda. Ok, nie przedłużając, a wygląda to po prostu niesamowicie. Klawiatura w kolorze białym, więc to światło świetnie się rozprasza. Mamy ten pasek, który widzimy też po boku. Biegnie on dookoła całej klawiatury. No i wygląda to naprawdę nieźle. Natomiast co nie do końca mi się podoba, że same klawisze, te tutaj wszystkie białe, nie przepuszczają światła. Co prawda oznaczenia są duże i wyraźne, więc na białym tle nawet bez tych LEDów wygląda to dobrze. Natomiast zobaczcie sobie tą część, jak tutaj jest jasno. No ale połączenie jest ciekawe. I mamy tutaj układ amerykański, czyli ANSI, długi backspace, dwa długie shifty, ale za to pomniejszony enterek. No i mruga nam dioda łączności bezprzewodowej. O tym Wam opowiem za chwilkę. Tutaj mamy specjalne klawisze, też o tym będzie. Natomiast posłuchajcie sobie, jak ta klawiatura brzmi, jak te przełączniki brzmią. Spacja nie jest wyciszana. Enter, Shift i przyciski. Przełączniki działają lekko i przyjemnie, natomiast ta klawiatura nie jest po prostu zbyt cicha. Ale spójrzmy sobie jeszcze, jak będzie z tymi nakładkami i przełącznikami. Spacja nie posiada żadnych dodatkowych wygłuszeń. Przełącznik wyszedł leciutko przy zdejmowaniu nakładki, natomiast tutaj mamy gumki wyciszające, mamy pięciopinowe gniazda, solidne stabilizatory, tak samo pod enterem. Jakość nakładek jest naprawdę niezła. I zobaczmy sobie, jak wychodzą same przełączniki, już pomijając to, że ta spacja mi tutaj wyskoczyła sama, to zobaczmy chociażby tutaj. No powiem Wam, że wychodzą bez żadnego problemu, leciutko. Jakbyście te przełączniki sami wyjmowali, starajcie się zawsze to robić maksymalnie pionowo do klawiatury i tak samo je osadzamy. Patrzymy, gdzie są te bagnety. Tutaj w tej wersji mamy diodę odwróconą, czyli dioda w przełączniku jest na dole. Tak więc w tym przypadku mocujemy tymi złotymi bagnetami do góry. Gniazda są odwrócone. Osadzamy prostopadle, dociskamy, jest na miejscu, nakładamy nakładkę i już można korzystać. I tak samo spacja wraca na miejsce. OK. I zakładamy nakładkę na Enter. Odnośnie dodatkowych nakładek, które widzieliście wcześniej, to mamy nakładki, które są w całości białe, I możemy po prostu nimi zakryć te przezroczyste, gdybyśmy stwierdzili, że lepiej będzie właśnie w ten sposób. Natomiast drugi komplet nakładek to są nakładki, których bardziej byśmy używali w systemie macOS. Mamy chociażby klawisz Command, mamy 4 nakładki białe i 6 nakładek takich jasno-niebieskich, w tym na spację. Więc możemy sobie tutaj tak naprawdę dowolnie miksować. Dongielek jest bardzo niewielki, jest opisany jako Yunzii, więc nie pomylimy go z innymi donglami, jeśli mamy więcej tego typu transmiterów. No i zapasowe przełączniki zawsze są cenne, nawet jeśli są tylko dwa. Pokażę Wam teraz skróty klawiszowe. Używamy z przyciskiem FN, który jest tutaj obok przycisku Alt. No i po kolei patrząc, jedynka i dwójka to mamy regulację jasności. Na komputerze stacjonarnym się to nie przyda. Pod trójką mamy wywołanie wszystkich aktywnych pulpitów i przełączanie się pomiędzy nimi. Czwórka to mój komputer, piątka to klient poczty. Pod szóstką mamy wywołanie strony domowej, siódemka to poprzedni utwór, ósemka to play pauza, dziewiątka kolejny utwór. Następnie pod 0 mamy całkowite wyciszenie dźwięku, a obok, czyli minus i plus, mamy głośniej, ciszej. Mamy też kontrolę RGB i te cztery przyciski tutaj w rogu to są odpowiednio, zobaczcie, od góry Delete, niżej mamy Page Up, Page Down oraz klawisz End. Tak więc mamy tutaj takie zabawne ikonki, ale to są standardowe Windowsowe klawisze. I teraz oczywiście z FN-em góra-dół możemy zmniejszyć, zwiększyć jasność, w boki możemy przyspieszyć czy spowolnić efekt. FN plus Page Up zmienia nam efekty, ale bocznego paska. Klikamy sobie Page Up, Page Down i regulujemy jasność bocznego paska. A klawiszem Delete przestawiamy sobie efekty. Mamy jeszcze kombinację FN plus Right Control, który pokazuje poziom baterii, ale to musimy zrobić w trybie bezprzewodowym, więc to za chwilkę. Tak więc wiemy już, że możemy kontrolować także chociażby pasek boczny i pod QWE mamy trzy kanały Bluetooth, więc możemy sparować się nawet z trzema urządzeniami. Natomiast pod R mamy łączność z donglem, mamy przełączone na dongiel. I teraz tak, mamy te przyciski 1, 2, 3, 4, 5, 6. A jak zrobić, żebyśmy mieli F1, F2 i tak dalej? Wystarczy dwa razy kliknąć klawisz FN i wtedy mamy przełączone na F. No i przy okazji widzimy, że anti-ghosting na trybie bezprzewodowym na donglu jest bardzo żwawy. Nie ma też problemu z wciśnięciem większej ilości przycisków jednocześnie. Mamy wskaźnik baterii, o którym mówiłem, w postaci podświetlenia tych przycisków, czyli systematycznie tutaj będą gasnąć kolejne przyciski od zera idąc w stronę jedynki i będziemy wiedzieć, że jest coraz mniej mocy. Czyli na przykład jak będzie piątka, no to będzie połowa. Na przewodzie anti-ghosting Również śmiga bardzo szybko, nawet w moich odczuciach jeszcze szybciej. I przy okazji połączymy sobie jeszcze klawiaturę poprzez Bluetooth. Robimy dodaj urządzenie, przełączamy się tutaj na łączność Bluetooth i mruga nam już E, czyli kanał trzeci. Teraz musimy nacisnąć Fn plus E, przytrzymać długo, żeby lampka zaczęła szybko mrugać. OK, mruga szybko, klawiatura powinna się pojawić w systemie, jest Yunzii AL65 BT3. Łączymy i działa. Czy na pewno tak jest? Działa jak najbardziej. Tak więc anti-ghosting i przełącznik przycisków mamy ogarnięty. No i rzućmy sobie okiem na stronę, ponieważ klawiaturę mamy tak w wersji białej, jak i czarnej, chociaż tutaj ta biała jakoś bardziej do mnie przemawia osobiście. To jest oczywiście kwestia gustu i obudowa jest wykonana z aluminium. Klawiatura waży nieco ponad kilogram. Działa oczywiście także pod systemem Mac. Natomiast co do czasu pracy na tej baterii, która ma 8000 mAh, no cóż, tych LEDów mamy naprawdę sporo, ponieważ mamy i pasek LEDowy dookoła i także mamy te LEDy z tyłu. Więc ma po prostu co tą klawiaturę rozładowywać i z włączonymi LEDami wszystkimi klawiatura wytrzyma do 36 godzin maksymalnie. Nie jest to źle, patrząc jak na ilość światełek. Ok, ale jeśli byście chcieli sobie LEDy wyłączyć całkowicie, wtedy mamy jakieś 130 godzin, więc już dużo, dużo więcej. Natomiast jest jeszcze opcja pośrednia, czyli po prostu zmniejszenie sobie jasności, czy dodatkowo na przykład przyciemnienie, czy wyłączenie całkowicie LEDów dookoła, których tak za bardzo nie widzimy. No i wtedy klawiatura może trzymać na przykład 70-80 godzin, czyli to będzie pomiędzy tymi 36 a 130 godzinami i pełne naładowanie kabelkiem USB, czyli z komputera, no to będzie jakieś 18 godzin, więc na spokojnie. I tutaj wszystkie przełączniki są już fabrycznie przesmarowane w obu wersjach, ponieważ druga wersja do wyboru poza Yunzii Milk V2 liniowymi, to mamy Gaterony Zero, również przełączniki liniowe. To sobie możecie tutaj wybrać. No i mamy tutaj wielowarstwową klawiaturę, jeśli chodzi chociażby o uszczelkę, o wygłuszenie, o pianki w środku. No więc robi to wrażenie. Klawiatura, mówiąc krótko, jest po prostu solidna i przemyślana. Oczywiście kompatybilność tak ze switchami 3, jak i 5-pinowymi, a keycapy mamy w technologii Double Shot PBT i wymiary klawiatury 319,4 na 110 na 39,9 mm. Pokażę Wam teraz software. Będzie to oprogramowanie VIA, czyli ładujemy sobie nasz pliczek. Wtedy jest widziana ta klawiatura i możemy ją sobie już konfigurować.
Robimy sparuj i mamy dostęp. I tak jak pokazywałem Wam już to wielokrotnie w przypadku tego software'u, czy VIA, czy Vial, to są bardzo podobne oprogramowania. Mamy tutaj możliwość przekonfigurowania klawiszy, czyli na przykład na Page Up, Page Down chcę sobie dać inną funkcję, na przykład Lightning, czyli przestawianie tych efektów bez klikania żadnego FN-u, czyli zaznaczam sobie przycisk, wybieram funkcję, plus, minus i w tym momencie mam już tutaj zmienioną funkcję. Więc mamy dostęp do tego typu funkcji. Następnie standardowo makra, warstwy, klawisze specjalne, jest tego naprawdę dużo. Dostęp do aż 15 makr, funkcja Save and Load, no i zakładka Lightning. Do wyboru mamy dwie sekcje, czyli Underglow. Możemy ustawić tutaj jasność, jak i prędkość efektu i efektów jest całkiem sporo, ponieważ mamy Solid Color, wybieramy sobie jeden kolorek, zmieniamy i jest Breathing i tego oddechu mamy kilka różnych wersji. Breathing 3 i Breathing 4. Następnie Rainbow Mood i tutaj mamy trzy wersje. Pokażę Wam tak na szybko każdy efekt, żeby ta prezentacja nie trwała tutaj pół godziny, no ale do wyboru mam naprawdę dużo. I Rainbow Swirl aż 6 wersji. Trzecia, czwarta, piąta i szósta. Następnie mamy Snake'a też w aż 6 wersjach, więc mamy różne kierunki, różne prędkości tego Snake'a. Kolor też możemy sobie tutaj wybrać, a także prędkość i jasność. Czwarty, piąty, jest taki dynamiczny i szósty Snake. I to były <laughs> dopiero efekty tych bocznych LEDów, więc wow. Przełączamy się na drugą zakładkę, gdzie mamy tego też naprawdę sporo, ponieważ wyłączone Solid Color, wybieramy sobie jeden kolorek i jest standard, czyli oddychanie i kolejne efekty, czyli Band Wall, Cycle All, Cycle Left Right, Up Down i kolejne efekty do środka, na zewnątrz, Pinwheel, Cycle, Spiral, teraz będzie Dual Beacon. Następnie mamy Rainbow Beacon, niektórych efektów są różne wariacje, Typing Heatmap, czy coś takiego, że ten kolor nam wzrasta w momencie, jak tutaj piszemy. Digital Rain, bardzo fajny efekt. Solid Reactive Simple, czyli reaktywne, jednoklawiszowe i kolejne wersje reaktywnych. Nexus, czyli takie liniowe eksplozje. Splash, Również reaktywne. I ostatnie, co my tam jeszcze mamy, Solid Splash, czyli inna wersja tego efektu. Jeśli efekt spowolnimy, no to może być dużo mniej dynamiczny, taki bardziej spokojny. Prezentacja tych LEDów była naprawdę długa, no ale pokazałem Wam chyba wszystkie efekty, jakie tutaj mamy. Więc wiecie, że software jest rozbudowany, a możliwości konfiguracji jest naprawdę dużo. Podsumowując, klawiatura bardzo ciekawa, wizualnie osobiście mi się bardzo podoba. Jedyne, co bym tutaj może zmienił, to wymienił nakładki na takie przepuszczające światło, chociaż w tej bazowej wersji też wygląda to nie najgorzej. Klawiatura co prawda nie jest za bardzo wyciszana, ale generalnie korzystało się z niej naprawdę dobrze. Jeśli by Was też zainteresowała, chcielibyście sprawdzić ceny, to macie je w linkach w opisie filmu. A jeśli ten film Wam się dobrze oglądało, to będę wdzięczny za zostawienie łapki w górę, napisanie komentarza czy udostępnienie tego filmu. Warto również subskrybować, żeby być na bieżąco. I na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się.